Witajcie, z tej strony Czechu. Dzisiaj poruszymy sobie ciężki temat, bo poruszymy sobie temat, słuchajcie, łaskotek u koni. I teraz dajcie znać w komentarzach, czy kiedyś słyszeliście takie określenie, czy Wam kiedyś ktoś powiedział. To był temat, który przewijał się przez całe moje w sumie życie jeździeckie. I dosyć powtarzalny schemat, za dzieciaka jeszcze, ale byłam na kursie masażu i słuchajcie, tam słowo kluczowe, jakie dostaliśmy. Spalisz się tą świeczką. Bo nie będzie się ruszać kamera, możesz iść tamtędy. Bo kamera, statyw, wszystko, lampa stoją na materacu, bo inaczej się tu nie da, jest mało przestrzeni. I kot właśnie na to wchodzi, także jeżeli będziecie widzieć turbulencję, to Małgośka. I zgadnijcie, jakie to były słowa, w sensie co one oznaczały. Czy masażysta stwierdził, że to jest git i normalne, czy jednak nie jest normalne. Teraz jest ten czas, napiszcie swoją pierwszą część komentarza, co wy o tym sądzicie, co wy o tym słyszeliście. Być może wam też instruktorzy coś takiego mówili, bądź ktoś coś takiego powiedział. Jestem bardzo ciekawa, także piszcie swoją pierwszą część, a potem drugą część możecie napisać właśnie po obejrzeniu mojej wypowiedzi. Szukając odpowiedzi w internecie, znalazłam fantastyczny materiał. Ogólnie były tam jakieś zapytania, wiecie, jakieś forum czy coś. I było tam właśnie pisane o łaskotkach koni i słuchajcie, był temat taki, że ktoś tam miał konia, czy był jak gdzieś tam jakiś koń, który miał takie łaskotki, że aż kiedyś przypadkiem kogoś kopnął. Ale to tylko przez to, że konik miał łaskotki i wszyscy popierali w komentarzach, tak, tak, mój koń też ma łaskotki, mój koń gryzie, mój koń coś tam robi i że ma takie łaskotki i to akurat tam pod popręgiem ma takie łaskotki, albo na brzuszku ma łaskotki i to takie śmieszne, bo ten konik ma takie łaskotki, a to, że kogoś ugryzł czy kopnął, złamał mu coś, a to wiecie, to łaskotki, tak? To on się bronił. Ja już mówiąc to brzmi tak, że masakra, nie? I wiecie co, ja wam powiem tak, że właśnie będąc na tym kursie, co prawda lata temu, <laughs> jak jeszcze byłam dzieciakiem, ale do tej pory zapamiętałam te magiczne słowa, które brzmiały następująco, czyli coś takiego jak łaskotki u koni nie istnieją. I teraz czy my w to wierzymy, czy nie, no to już jest nasza sprawa. Ja pod koniec podsumuję, co ja uważam na ten temat, ale właśnie na tym kursie dowiedzieliśmy się takich magicznych słów, nie ma czegoś takiego jak łaskotki. I teraz możemy się zastanowić, czym są w ogóle łaskotki, tak? No bo my łaskotki rozumiemy przez to, ha, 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 nas łaskocze, jest śmiesznie, zabawnie i tak dalej. I ogólnie, na przykład, nie wiem, moja reakcja na łaskotki będzie taka sama jak reakcja wbijania mi na przykład palców w żebra, czyli dalej nie będę tego chciała, dalej to jest średnio przyjemne i jakby nie chcę w tym uczestniczyć, tak? <laughs> Z tym, że no człowiek, człowiek jest człowiekiem, tak? Człowiek ma zupełnie inne schematy działania i, i tak dalej, i tak dalej, et cetera, et cetera, niż zwierzę, które raczej te łaskotki mu nie po drodze, tak mi się wydaje. Ale to dalej. <laughs> Słuchajcie, ja nigdy nie spotkałam się z koniem, który miał łaskotki. E, może gdzieś na świecie istnieje taki koń, który faktycznie jest zdrowy, wszystko jest gitara i, i faktycznie, nie wiem, może ma łaskotki. Chociaż tak szczerze mówiąc, No, no wątpię, naprawdę wątpię, że koń może mieć łaskotki, e, zwłaszcza po tym kursie, słuchajcie, po tylu latach doświadczenia mojego. Szczerze w to wątpię, że konik może mieć łaskotki. My możemy sobie to tak nazywać, my sobie wszystko możemy nazywać jak chcemy i dobierać do tego dobre maski, ale dalej to zostaje tym, czym jest. I teraz słuchajcie, konie zazwyczaj reagują z takim zachowaniem, e, tym, że nie wiem, szczurzą się, odchodzą, e, tym, że próbują nas kopnąć, tak jak na przykład internet to stwierdził, że to łaskotki. To pierwsze, co robimy, moi drodzy, fizjoterapeuta, bo prawdopodobnie koń ma jakieś spięcia, może ma niedopasowany sprzęt, coś jest nie tak. To jest od razu czerwona flaga, trzeba to sprawdzić. Może koń ma wrzody, słuchajcie, dotykamy go po brzuchu, czy czyścimy go po, pod popręgiem, koń się złości, koń się kręci, koń nie chce być czyszczony. Kolejny apel, coś się dzieje, coś jest nie tak, tak? Czy czyścimy po kręgosłupie tego konia, ten koń się nam ugina. Kolejna czerwona flaga, możliwe, że sprzęt jest niedopasowany i trzeba coś robić, trzeba działać, trzeba się dowiedzieć, co to jest, trzeba tego konia przebadać, bo no, nie wiem, no my jesteśmy tacy, zatrybiamy się właśnie w takie łatwe słowa, że konik tak ma, konik jest zły, nie przejmujmy się tym, siodłajmy i tak dalej. I jak jeszcze są to konie rekreacyjne i tak dalej, to niestety, brutalnie, szczerze, nie macie na to wpływu, tak? Możecie powiedzieć swoje, ale niestety jest, jakby jest wszystko coraz bardziej świadome. Są już miejsca, gdzie nawet konie rekreacyjne mają swoich fizjoterapeutów i to jest super, ale tych miejsc dalej jest mało, za mało i tak dalej, i tak dalej. Sprzęt jest często, gęsto niedopasowany, bądź nawet gdy jest dopasowany, to słuchajcie, siodła, te waty, czy zwał jak zwał, ja nie jestem jakby specem w tym, <laughs> ale trzeba to wymieniać, bo jeżeli my dotykamy, macamy sobie te, słuchajcie, poduchy w siodle i one są twarde i jakby są zbite, albo są miejsca, gdzie są zbite te kłębki wełny, czy czym to się tam wypycha, wybaczcie mi, ja nie siedzę w temacie siodeł, ale czysto teoretycznie na chłopski rozum, no to jest źle, tak? Bo to jakby to też co się powinno wymieniać regularnie, bo te wypełnienia siodeł i to wszystko trzeba to regularnie zmieniać. W rekreacji niestety, no, no się tego nie robi, bo to są koszta i tak dalej. I to potem po prostu, i to potem po prostu jest twarde, nieprzyjemne, konie też się przebudowywują, tak, nabierają mięśni, chudną, grubną. Cały czas trzeba to kontrolować, bo potem takie rzeczy się dzieją, a my to sobie nazywamy śmiesznie łaskotkami. I sam fakt łaskotek i tak dalej nie zawsze musi też oznaczać faktycznie niedopasowany sprzęt, wrzody i tak dalej. Czasami może być to fakt tego, że na przykład mamy konia rekreacyjnego bądź nierekreacyjnego, ale konia, który chodzi za dużo, konia, który, nie wiem, jest na przykład ja nie wiem, może nie będę tutaj mówić dokładnie, ale konia, który po prostu ma bardzo złe odczucia z tych treningów, bądź jeżdżą na nich różni ludzie i wiąże się to z jakimś stresem i to, że czyścimy go pod popręgiem, no to, to mu się autentycznie kojarzy z tym, że no idzie na tą robotę, na to nieprzyjemne coś i w tym momencie te konie też zaczynają nam to dosyć jasno pokazywać. A może kiedyś, słuchajcie, ktoś mocniej dopiął popręg i ten koń się będzie teraz nam sprzeciwiał, bo ktoś go na chama dopiął i koń sobie z tym skojarzył, tak? E, więc tutaj musimy sobie wziąć wszystkie opcje pod uwagę, ale jeżeli to jest nasz koń, na którego mamy wpływ, e, bądź dzierżawiony koń, no to trzeba się zastanowić, co jest nie tak i faktycznie tego konia przebadać, tak? Pierwszym, co możemy zrobić, to faktycznie fizjoterapeuta. Jeżeli tutaj mamy czysto, no to warto by wezwać weterynarza, tak? Bo mogą być wrzody, mogą być jakieś inne problemy, jakby e, są różne przypadki i trzeba się dowiadywać. Nie możemy tego zostawić o tak, bo on tak ma i on jest taki śmieszny i on ma łaskotki. Nie, to tak nie działa, moi drodzy. <laughs> Niestety nie działa. Jakoś półtora roku temu albo dwa lata temu spytałam weterynarza, weterynarza, co on o tym sądzi, o czymś takim jak łaskotki u koni. I tutaj zaczęłam się zastanawiać, bo dostałam odpowiedź typu nie jest pewien, ale... <laughs> I teraz tutaj się trzeba zastanowić nad tym, że może faktycznie gdzieś na świecie właśnie jest sobie koń, który ma łaskotki, jest zdrowy i, i wiecie, może. Ale ja w ciągu dwunastu lat, chyba już ponad dwunastu lat, odkąd mam styczność z końmi, nigdy nie spotkałam się z konia, który z koniem, który był zdrowy i miał w cudzysłowie łaskotki. Zawsze to było uwarunkowane czymś, tak? Czyli że koń zazwyczaj bolały go plecy. Zazwyczaj miał niedopasowany sprzęt i to były główne, główne rzeczy, które się po prostu ciągną jak smród po gaciach i są dosyć częstym zjawiskiem, a nie powinny być. E, wrzody, wrzody swoją drogą. Także to są takie najprostsze i schematy. Wiadomo, że może być jeszcze coś innego, tak? O właśnie, na przykład y, miałam konia, który miał też guzek kolagenowy, czy jakoś tak to się nazywa. E, po ukąszeniu jakiegoś owada robi się jakaś silna reakcja alergiczna, to co słyszałam od weterynarza, więc nie bijcie, jak mówię coś źle, e, bo ja się na tym nie znam. I w momencie, kiedy ten guzek zrobi się pod siodłem, uwaga, uwaga, on może stać się bolesny, no bo ten, na tym siodle siedzimy, tak? Tutaj jest jakiś twardy guzek, który się robi. No i te mięśnie zaczynają się robić też bolesne, więc trzeba sobie zwracać uwagę nawet na takie głupoty, jakby to można tak powiedzieć, że no wszystko może na to wpływać i naprawdę można się złapać za głowę, co czasami potrafi wyjść, jaka głupota, i, a jednak sprawia dyskomfort, duży dyskomfort. A zwierzak niestety nam tego nie powie, więc musimy Mieć oczy otwarte i obserwować wszystko. Miałam, miałam jednego konia, który faktycznie okazywał, no nazwijmy sobie to łaskotki, tak, kręcił się, uginał się od czyszczenia. I słuchajcie, był to koń, był to koń przez pewien czas mój, znaczy mój dzierżawiony jakby. I słuchajcie, ja zaczęłam się zastanawiać, o co chodzi. Koń mi się zaczynał kręcić, czasami potrafił się nawet ugiąć od czyszczenia szczotki. Mówię, cholera jasna, wsiadam raz w tygodniu na tego konia, koń chodzi bardzo luźno, ma dopasowany sprzęt. Co się dzieje? I wiecie, jakby ja zachodziłam w głowę, mówię, matko jedyna, biedny koń, na pewno coś jest nie tak. I jakby powinniśmy zawsze do tego w ten sposób podchodzić, żeby sprawdzić to, a nie gdybać, że coś tam, coś tam. I wiecie co? Przyjechał fizjoterapeuta. Okazało się, że w sumie, no wiadomo, zawsze jakieś spięcia wyjdą. Ale to nie były, to były takie, wiecie, bardzo lekkie rzeczy, które nie powinny powodować takiego zachowania tego konia, nie? No to kolejna zagadka, nie? Zastanawia się człowiek, cholera jasna, trzeba wezwać weterynarza. I słuchajcie, zanim jeszcze doszło do faktu weterynarza, ja zaczęłam się tak zastanawiać, mówię, kurde, ja mam Magic Brusha i miałam chyba tego twardego Magic Brusha i miałam podróbę Magic Brusha. I zaczęłam łączyć sobie fakty, że jak ja ją czyszczę, bo ja zazwyczaj, wiecie, jak gdzieś tam wsiadałam czy coś, nie chciało mi się tego konia tak, wiecie, czyścić, czyścić, tylko faktycznie chciałam, wiecie, szuru buru, szuru buru i, i jedziemy sobie. No nie chciało mi się go tam głaskać, tego konika, tylko czyścimy to błoto i ma zejść to błoto i jedziemy, tak? Czasami jak konie y, pokazują nam jakieś, wiecie, mm, niedogodności, to czasami robimy to za mocno i jak faktycznie weźmiemy jakąś twardą szczotę i będziemy napierdzielać z całej siły, nie wszystkie konie, bo większość koni to znosi i nie widzi w tym problemu, ale niektóre konie jak będą bardziej wrażliwe, to im się to nie będzie podobać, żeby naciskamy z całym ciężarem, chcemy szybko doszorować to błoto, a nie napierdzielamy. I te konie też potrafią powiedzieć, no nie fajnie mi, nie? <laughs> I to właśnie była podobna sytuacja z tym, że no ja, mimo tego, że ja szybko to robiłam, to ja nie robię tego siłowo, tak? Niektórzy to robią, no więc wiecie, tutaj też jest taki znak zapytania do Was. I właśnie tak mówię, kurde, co jest grane, nie? I zaczęłam ją czyścić właśnie, raz ją czyściłam tym Magic Brushem twardym. Mówię, kurde, tak ugina się, coś jest dalej nie tak. Mówię, cholera jasna. I potem powiązałam fakty, nie? Wzięłam podróbę tego Magic Brusha i ona była taka miękka, ona dalej była mega fajna, ale była po prostu taka, to włosie było takie miększe, ono się szybciej wyginało, szybciej się zużywała ta szczotka, nie? I zaczęłam ją tu czyścić, patrzę, zero reakcji, zaczęłam szorować, zero reakcji, mówię, kurde, nie? Doszłam do wniosku, że ten koń reagował tylko na tego twardego Magic Brusha, on był faktycznie twardy i wyjątkowo, jako jedyny koń w ciągu tych dwunastu lat, czy iluś tam ile ja, wiecie, z końmi obcuję, to był pierwszy, jedyny koń, który Tak zareagował na twardą szczotkę, nie? Ja byłam w szoku i potem tak zaczęłam myśleć, mówię, kurde, ale jajca, nie? I czyściłam tym miękkim podróbą Magic Brusha, czyściłam jakąś inną plastikową szczotką, jeszcze jakąś inną plastikową szczotką. Nic, zero, nul, nada, temat się rozwiązał, koń po prostu jest delikatniejszy. A ja po prostu dostałam prawie zawału serca, nie? Co temu koniu się dzieje, że matko jedyna coś strasznego. A to okazało się taka pierdoła. Także naprawdę przeróżne rzeczy mogą z tym być, ale nigdy w życiu no ja bym przynajmniej nie zakładała, że koń ma łaskotki, bo koń ma łaskotki, jest tak śmiesznie i, i w ogóle i, i ma łaskotki. E, widziałam gdzieś TikToka takiego, tylko ja już pewnie nie znajdę, bo to było strasznie, strasznie dawno temu. I faktycznie koń wyglądał, jakby miał łaskotki, jak zaczął się trząść i w ogóle e, od czyszczenia i tam chyba nawet to był... Ja ogólnie mało się udzielam w internecie, bo ja nie mam nerwów na to. Bo najbardziej mnie zszokowało to, że było kilka komentarzy, gdzie właśnie ktoś sugerował, ej ziom, ale to nie powinno tak wyglądać i że mimo, że to śmiesznie wygląda, bo faktycznie ta reakcja tego konia wygląda śmiesznie, bo on wyglądał jakby faktycznie miał łaskotki, nie? Jakby to nie było takie, że koń kopał czy coś, tylko go tak otrzepało. No i większość komentarzy właśnie wyglądała w ten sposób, że o, ale śmiesznie, koń ma łaskotki, tak, ma łaskotki. Ktoś napisał, wiecie, jakiś jeden komentarz, że to nie jest normalne, nie? Strasznie mnie tak, nie wiem, dobija fakt tego, że jesteśmy tacy łatwowierni, że dużo ludzi jest takich łatwowiernych, że wierzy w coś takiego jak łaskotki, jakby tak, nie mówię, może jest jakiś koń na świecie, który ma te łaskotki, nie? Bo to nie jest takie, no, trzeba by się spytać tego konia, nie? Czy on ma łaskotki? No niestety koń nam nie odpowie. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co wy o tym wszystkim myślicie, co wy słyszeliście na temat łaskotek, bo ja bardzo często, ucząc się jeździć, będąc w szkółkach, słyszałam, że e, no, że to nic, że on jest zły, że on jest niedobry, że on się tak nauczył, że on, wiecie, gryzie, kopie i tak swoją drogą może też tak być, tak, że ktoś jakby bardzo źle przeprowadził trening konia i koń doszedł do takiego stopnia, ale to musiało być naprawdę bardzo źle. Mm. <laughs> Nie wiem, co mogę wam jeszcze powiedzieć na ten temat. Jakby ja, ja powiem wam tak, że ja uważam, że nie ma czegoś takiego łaskotki i każde takie objawy kopania, gryzienia są objawem jak najbardziej do zbadania i dowiedzenia, dowiedzenia się, jaka jest przyczyna, bo koń, koń nam nie powie, koń nam bardziej pokaże właśnie jakieś objawy, że coś jest nie tak, coś go boli, więc trzeba to przebadać. Myślę, że to wszystko. <laughs> Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, zostawienia dzwoneczka, bo dzięki temu będziecie na bieżąco dostawać powiadomienia o nowych filmikach, także będę Wam bardzo wdzięczna za każde wsparcie, za komentarz, bo to też bardzo wspiera kanał. Zapraszam Was, teraz będą, słuchajcie, daily w grudniu, widzimy się codziennie, także możecie w komentarzach też pisać, może jakieś Wy macie ciekawe tematy do poruszenia. No i myślę, że to wszystko. Do zobaczenia następnego dnia. Pa, pa! <laughs>